Papież pobłogosławił w Watykanie obraz świętego Tomasza Mora, patrona sprawujących władzę, przywieziony przez polskich parlamentarzystów podczas ich pielgrzymki do Rzymu. W środowej katechezie Leon czternasty podkreślił, że wydarzenie zmartwychwstania Chrystusa ujawnia, iż śmierć jest integralną częścią życia jako przejście do życia wiecznego oraz że zmartwychwstanie daje nadzieję pośród cierpienia i prób. Podczas audiencji generalnej papież, zwracając się do Polaków, nawiązał do orędzia pojednania biskupów polskich do biskupów niemieckich i wskazał, że słowa przebaczamy i prosimy o przebaczenie pozostają aktualnym świadectwem możliwości pojednania i przebaczenia. Na koniec środowej audiencji generalnej Leon czternasty zaapelował o pokój między Tajlandią a Kambodżą, wzywając strony konfliktu zbrojnego do natychmiastowego zawieszenia broni i wznowienia dialogu. W przesłaniu na Kongres Afrykańskiej Edukacji Katolickiej w Nairobi papież podkreślił, że celem edukacji katolickiej jest nie tylko kształcenie głów pełnych wiedzy, ale także serc pełnych miłości i uwagi dla bliźniego.